Taśma ruszyła, jesteśmy gotowi. Razem ze mną jest Maksymilian, cześć.
Dzień dobry.
Z jakiego klubu, y, jaki klub reprezentujesz i skąd przyjechałeś?
M K S Skawa Wadowice i przyjechałem z wioski obok Wadowic, czyli Radoczy.
A widzisz, yy, dużo tenisa stołowego w waszym regionie się dzieje?
No, trochę tak, ale nie aż tak dużo jak tutaj dzisiaj w Grodzisku, bo to jest przepiękny turniej.
Aha, miałeś okazję być wcześniej na nim, czy po raz pierwszy jesteś?
Nie, po raz pierwszy.
A widzisz, czyli po raz pierwszy doświadczasz masę zawodników, co?
Bardzo dużo. Chyba koło stu, jak nie więcej.
Chyba więcej, wydaje mi się, że nawet. Eee, coś pograłeś dzisiaj? Udało się jakiś fajny wynik zrobić?
No, w singlu chyba jeszcze mam turniej pocieszenia, bo mi coś nie poszło.
Aha.
Ale w deblu teraz przegraliśmy z wicemistrzyniami Polski, no to nie jest wstyd, no ale gdzie?
Postawiliście się tam?
Dwa sety do dziewięciu.
No to, to, to wstydu nie ma, że tak powiem.
No nie ma, nie ma.
No ale wspominałeś o tym, że twój pierwszy turniej tutaj taki, więc to chyba najważniejsze, że trochę doświadczenia udało się zdobyć, co?
No tak, tak, zdecydowanie. W ogóle duży turniej, tak ogólnopolski, można się z wszystkimi pograć i zmierzyć się z najlepszymi przeciwnikami w Polsce.
No tak, bo to jest inaczej grać na własnym podwórku w kółko z tymi samymi, nie? A tutaj spoglądasz, to właściwie nikogo się nie zna. Nie wiadomo, czy on jest dobry, czy niedobry, czy to jakiś jest mistrz Polski, czy, czy ktoś inny, nie?
No tak.
No dobra, e, powiedz mi, a kiedy zacząłeś grać w tenisa stołowego?
Około rok temu, bo kiedyś tata kupił stół, no i on, on grał z takimi kolegami, no i raz mnie zabrał, no i mi się to spodobało, bo ja trenowałem piłkę siedem lat, piłkę nożną, no i jakoś mnie mój trener przeciągnął na trening, no i zacząłem grać.
Aha. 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 Zacząłeś ogrywać kolegów taty?
Tak!
Warto było zacząć treningi, chociaż dlatego, nie?
Warto, warto.
Dobra, to co, pozdrawiamy kogoś na koniec?
No to chciałbym pozdrowić moją siostrę, moją, mojego tatę, chłopaka siostry i moją mamę.
Super. Pozdrawiamy, trzymajcie się. Hej, dzięki.